Czy to się nagrywa? Chyba tak, więc cześć ziomeczki, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Jestem Mateusz Kowalski. Dzisiaj, po kilkudniowej przerwie na moim kanale, powracamy z wielkim zapałem do robienia filmów na YouTubie. Więc dzięki wam bardzo serdecznie za... No... Nie mogę wam powiedzieć, że to nie był prank, bo miałem krótką przerwę, bo miałem... Czekajcie chwilę. Bo miałem, nie, uznajmy, że miałem krótką przerwę, bo przez te kilkanaście dni nie pojawiły się, nie pojawiały się filmy, bo miałem urodziny piętnastego lipca, czyli w sumie trzy dni temu, jak to widzicie teraz. Więc wchodzimy na nasz świat. Nie wiem, co mamy robić w tym odcinku. Myślę, że zbuduję, pójdziemy sobie po materiały na nasz domek, a macie pięć sekund na łapeczkę w górę. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Dzięki wam bardzo serdecznie, łapeczki w górę. Napiszcie w komentarzu, komu się udało, a my przechodzimy bez większego przedłużenia do odcineczka. No, dobra. Mamy łóżko, mamy, dobra. Kładziemy się. Mamy spawn pointa. Dobra, jest dzień. Idziemy po... Mam tu gdzieś takie normalne drewno. Jest, dobra. Myślę, że pójdziemy poszukać, albo nie. Szu... Ja sobie będę zapisywał koordynaty, bo mam na moim laptopie, wy tego nie widzicie, ale ja mam odpalony notatnik na moim komputerze, więc gdybyśmy na przykład nie znaleźli... Dobra, masz, Bigo. Yy, nie znaleźli... O, pomagam, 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 tylko żebym go nie walnął. Dobra, dał sobie radę. Yy, ten. Yy, jak to się nazywa? Szukać innego miejsca, ale myślę, że wyrównamy sobie tutaj jakiś teren i znajdziemy. I będziemy budować domek. No co mogę powiedzieć więcej? Zabijamy sobie krówki, bo będziemy, będziemy potrzebować trochę jedzenia. Napiszcie mi w komentarzach, czy... Yy, nie, w następnym odcineczku, czy podoba wam się ten pomysł? W następnym odcineczku zrobimy sobie drugą część domu, czyli to będzie pierwsza część, a jutro będzie druga, czyli dzisiaj sobie wrzucamy tylko jeden odcineczek. A i poza tym, nie wiem, czy ktoś z was bił, ale no nie wiem, co mam na ten temat powiedzieć. Nie rozumiem tego, że ktoś na przykład zostawia pod moim odcinkiem łapkę w dół. Dlaczego? Ja mówię, ja pomagam mojemu, nie koledze, nie, bo co mojemu fanowi, czyli Neonkowi.
yy, dobić swój wymarzony cel. A co po niektórzy ludzie piszą mi, yy, zostawiam łapkę w dół. Dlaczego? Dobra, rozumiem, że wam się może nie podoba ten film, ale mm, ja pomagam mojemu ulubionemu youtuberowi, żeby się wybił, a nie żeby był, na przykład, że miał na przykład, dajmy na to dziesięć subów i żeby nikt go nie subskrybował, dajmy na to. A mnie to nic nie kosztuje, ale mu pomóc, żeby miał ten wymarzony cel. Czyli dajmy na to w przypadku Neonka chyba milion subów albo i więcej, nie wiem, ile on tam ma na kanale, nie będę, nie będę tego sprawdzał. Po prostu ja lubię Neonka oglądać, on ma naprawdę fajne filmy, więc jeżeli ktoś chce wbić, wbijcie, nie zostawiać po tym filmu łapki w dół, bo mi to nie pomaga wcale. Motywujcie mnie, żebym robił wam lepszy film, teraz lepszy film, czyli oczywiście łapeczka w górę, łapeczka w górę. Możecie bić na, na mojego nowego Instagrama. Na samym końcu filmu, filmiku go wam pokażę. W sumie teraz zapiszę sobie ten świat na górze. Cyk. Pyk. Save and quit. Pyk, pyk. Muszę też mojego Instagrama. Już go pokazuję. Pilej. Będę na pewno tam jakieś story dał. O, mój kolega. Tu macie jego nazwę. Wbijajcie. Mam nadzieję, że po tym odcineczku będą jakieś fajne... Co? No fajne obs- obserwacje na moim Instagramie, więc Mateusz Kowalski sześćset siedemdziesiąt dziewięć. To jest moje zdjęcie profilowe. <laughs> Dobra. Polajkowałem jedno zdjęcie. A tym niesamowitym akcentem dziękuję bardzo serdecznie za pierwszy odcinek po długiej przerwie na moim kanale. Cześć i do zobaczenia w następnym odcinku na moim kanale. Żywik dla was. Pcz.